<laughs> Cicho, je.
Ty! Weź GoPro nagrywaj, weź!
Ho? Weź GoPro, nagrywaj GoPro.
Ty, dobra ryba!
<laughs>
GoPro nagrywaj.
A ja wiem, jak to się nagrywa, człowiek.
Dawaj podbierak, kurwa.
Naciśnij tu i tyle.
Masz, no weź, no to wciśnij.
Dobra ryba!
Idzie, zamknij się, człowieku.
Uspokój się tam, człowieku. Weź, no bo ja dwoma to nie ogarnę.
Ja grałem w kinie wartkiej.
Ty, wyłączyłem ją, poczekaj.
No ja włączyłem, no po co to dotykasz?
A, to ten.
W kinie wartkiej akcji grałem.
<laughs>
Ty, to jest dobra ryba.
Dobra, holuj się, nie odzywaj się i tyle, to dobra ryba.
Pato stream, pato motherfuckers.
Żeby mu się spięła.
Ty w zaczep weszła chyba.
W dupę ci weszła, dawaj.
Chyba ty weszłeś w zaczep.
Wszedłeś, bo blisko.
Weszłeś, nie weszłeś, nie weszłeś.
Weszłeś daleko, weszłeś daleko, wszedłeś blisko.
Pozdrawiamy kolegę z Warszawy, nie weszłeś. No o, drogi,
Patrz, jaka ryba, ty.
Holuj
odśnieżaj tutaj
Dryj to nie gadaj,
tam, a nie dyskutuj.
kierownik idzie.
chłopie, jeszcze 15 minut nie.
Ta, nagadła się, nagadła się.
Ile to jest wymierzone?
150.
Milion kilometrów, no, co cię to obchodzi? W psiarni jesteś?
Dwa akumulatory.
Ta.
Dryj to.
A.
Dobrze, nie strzeń tego.
Dryj ty, no ej.
Nie, tego nie dotykaj. Po prostu nie grzeb, możesz sobie w dupie pogrzebać hebla, nie dotykaj. To jest spasowane pod rybę 8,5 kilo. Zostaw, to mu masz 2 metry do przodu, pójdziesz.
Dryj.
No.
Mogę takie zbliżenie?
Masz żyłkę 30.
Szpiegu, powiedz mu coś.
Możesz, ale musisz zapłacić.
Ty, ale to jest takie nudne łowienie, to.
Ile?
Tantiemem.
No, ale przecież może dać kija.
Jak Józef? Ile, panie Józef?
Zabrać kija?
Zobacz, jak holuje.
Ej, nudzisz się?
Dawaj, ja mogę, bo
Dobrze.
Nudzisz się?
To ławka wieś.
200
Ty zobacz, jak wiesz,
Ej.
boratyn, <laughs> 200
że życiówkę ciągnę.
O? No.
boratyn tu dam.
Ej, jak ci się nudzi, zabrać wędkę?
Kierowniku,
Wiesz, że życiówkę ciągnę, rozumiesz?
ty, wyłączyło się, bateria padła, zobacz.
Dobrze, dobrze.
A nie,
Ty, to go lejemy
Nie, nagrywam.
to zgasa?
wodą, jak jest jego
Ciągnę
Dobra.
życiówka.
życiówkę.
Nie, on ma mój polar, niech się pałuje, możesz go...
Dawaj wiadro.
Ej, jak się włącza tutaj, żeby to się świeciało?
Nie, to zabierę twój, no.
O, już.
No,
Dobra.
Włącza się?
mam życiówkę taką.
Włącza, bo to masz włącznik i
To, słuchaj,
Kiedy miała
Sorry, ale
motorem jeździsz.
5 kilo może?
jesteś lany wodą, wiadro wody wylejemy.
jeszcze ci trochę brakuje do wyjęcia.
No,
Ej,
Stary, ona
Tak.
możesz się
dłużej
macie.
rozebrać do majtek.
MK. Włączasz czy włączasz?
Zależy, jak daleko.
Włącznik masz? Masz włącznik, masz motor, masz BMW.
Tak, pani doktor.
No.
A mówi się i idź kup bułki chleba?
A pani doktor, a jeszcze możesz powiedzieć, że masz wunity, to wymiotujesz.
Ty, co to jest za ryba w ogóle?
Nie dyskutuj, tylko holuj, no.
Kociole.
Ale nie, spokojnie, nie bierz ją na
Lin chyba rekordowy to będzie.
Ja bym ci powiedział, dobrze ciągniesz, jak wiesz kto.
hama.
Ty, i w końcu w tym.
<laughs>
W końcu w służbowym mundurze, kurwa, przynajmniej.
Marcin, bądź poważny. O?
Nie, to mała ryba.
Dryżysz to, ej.
Co? No to oddaj Krzysiowi wędkę, on chętnie przejmie każdą.
Ja chętnie przejmę.
Nie, jadą już, jadą z pomocą, ty. Pa.
Dryj to, bo już poplątasz zestawy, już nie
No.
Zostaw, nie słuchaj, nie do... Ej, posłuchaj mnie.
Wędkę do góry, wędkę w dół.
Jakbym ci powiedział, żebyś się wjebał, to on też by się wjebał.
W bok, w lewo, w prawo.
Rób swoje i tyle.
Pierdalaj.
No, i tyle.
Czym się to powiększy?
Co?
Zostaw już mu tego G-Pri. GoPro.
Dzieci, do domu!
Filmuj tutaj tego.
Do nauki.
To?
Nie, a idzie chyba na nas, albo...
Muszę też nagrać. Że co?
A, już się poszedł.
Ej, czekaj. Ej, dobra ryba. Cicho, idzie jak witia.
Ładna ryba.
Zdejmij tu Nie, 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 nie.
Pa, jak idzie. Weź wędkę do weź do góry. Weź do góry.
Dobrze, wierzchem idzie. Fietnia wierzchem idzie.
Weź mnie teraz, weź przejdź za mną, przejdź za mną.
<laughs> Patrz, to, teraz już się pojebało, no.
O! Pa, dobra, dobra.
Teraz wszystkie
Dawaj, przechódź tam dalej.
Jest
Bardzo ładnie.
Już wszystkie przez 6. Dobra,
Dobrze, dobrze idzie.
Dawaj, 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 dawaj.
idę podbierać. Idź to człowieku, sędzia ryba, ty.
Duj to to.
<laughs> No pa, jak mi swingera zostawi.
Duj to to. 8, o, ładna ryba.
Ładny.
74.
No.
No? Takiego to już tu miałem.
No to wypieszę stąd, idź stąd.
<laughs>
Koniec filmu.
Dziękuję.
Pokaż.
No. <laughs>
Miałem. Nie, ładna ryba, no.
No to ładne czy ładna, weź się zdecyduj.
Dawaj do góry go, żebyś
No nie terzaj to człowieku, to nie jest, wiesz, to...
Bierzesz tu, no właśnie,
No nie mogę, bo
No.
co to jest?
ona